Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy odtwarzać przez 5 dni śniadania z Pinteresta. Więc na pierwszy rzut lecą takie pancake'i. Ogólnie ja znalazłam gdzieś w internecie przepis na bardzo podobne pancake'i, więc dobra, robimy je. Okej, więc w przepisie było napisane, że 2 jajka trzeba wbić. Okej, teraz dodajemy 150 gramów mąki pszennej. Teraz dodajemy 200 ml mleka i tutaj znowu mam tą wagę kuchenną. Jest, jest, mamy to, <laughs> mamy to. Jezu, już się zestresowałam, bo ja zawsze po prostu jak coś właśnie sypię albo nalewam i muszę mieć do tego tą wagę, to ja się zawsze stresuję, że za dużo albo za mało. Teraz dodajemy 2 łyżki oleju. Dobra, teraz dodajemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia. I w przepisie jest napisane, że dodajemy cały taki woreczek cukru wanilinowego. No i teraz dodajemy szczyptę soli. No i co? I teraz miksujemy. O! Czekajcie. Trzeba to najpierw tak wymieszać, żeby ta mąka nie wyleciała. Zapomniałam o tym. Okej, mieszamy. Dobra, jak widzicie, mamy już tutaj naszą masę z tego uzyskaną i teraz oczywiście dajemy to na patelnię i zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy będzie to w ogóle smaczne. W międzyczasie, jak smażą mi się już te pancake'i, to ja sobie obiorę owocki i sobie je pokroję i nie mam nutelli ani żadnego kremu czekoladowego w domu, więc po prostu skorzystam z dżemu mojej mamy. I na serio, byłam tego pewna, że my mamy banany w domu i się okazało, że nie mamy bananów w domu, ale to jest chyba nektarynka, więc obiorę sobie i pokroję nektarynkę i sądzę, że też będzie ok. Zobaczcie, jak poszłam szukać bananów, przypiekły mi się trochę te pancake'i, więc... No ogólnie są trochę przypieczone, ale mam nadzieję, że to nie zmieni smaku.
Tak jak widzieliście na przebitce, ja właśnie skończyłam robić te pancake'i i niektóre się trochę przypaliły, niektóre nie. Tutaj mam dżem z śliwek, no i mam nektarynki. Niestety nie miałam ani borówek, ani truskawek, ani banana, chociaż byłam pewna, że mam tego banana. No ale trudno, więc kosztujemy tak, jak jest. Są takie, wiecie, mięciuteńkie, takie puszyste. Wow, no dobre. Ogólnie ten posiłek oceniam 10 na 10, na serio. Trafiony na maksa. Okej, dzień drugi robienia śniadań z Pinteresta i dzisiaj sobie zrobimy takie coś. To są takie grzaneczki z awokado i z serkiem białym i na serio wydaje się to proste. Też dzisiaj nie chciałam za dużo eksperymentować z jedzeniem, ponieważ jest już prawie 12. Okej, mamy chleb tostowy i teraz sobie go wstawimy, żeby były takie grzaneczki. Tam na zdjęciu chyba był ten ciemniejszy chleb tostowy, ale my niestety w domu mamy tylko ten. Teraz będziemy kroić awokado. Ja nie wiem, czy to się je. To jest ta taka jakby końcówka od dupki. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale to jest takie brązowe. Nie wiem, czy to się je, dlatego to odkroiłam. Ale dobra, teraz kroimy na plasterki. O, grzanki mi wyskoczyły. Okej, mamy już nasze grzaneczki i teraz serkiem będę to ogólnie smarować. Na razie to się tak prezentuje i teraz jeszcze to trzeba doprawić na przykład pieprzem czy solą. Mamy już nasze tościki. Teraz będziemy testować. Okej, mamy już nasze grzaneczki z awokado i dobra, testujemy. Na serio są dobre, ale ja bym tutaj dodała na przykład jakiegoś pomidorka. It's nice. I moja ocenka na te tościki to jest takie 9 na 10, na serio. Bo jakby im więcej tego zjem, tym jest smaczniejsze. Ja wiem, że to nie wyglądało jakoś tak bardzo estetycznie jak na Pinterestie, ale starałam się, dobrze?
Okej, dzisiaj tworzymy przepis numer 3, czyli takie bajgle. Do zrobienia tego bajgla jest nam potrzebny łosoś, serek biały i ogórek. Na Pinterestie było bardzo dużo różnych jakby bajgli, w sensie z różnymi dodatkami. Okej, robię test. To jest na serio mega dobre. Mi to bardzo smakuje. Połączenie serka białego, łososia i ogórka w bułeczce. Nie wiedziałam, że tak dobrze może smakować. Na serio przepyszne. Daję temu 10 na 10. Witam Was w dniu czwartym odtwarzania śniadań z Pinteresta, a dzisiaj sobie odtworzymy taką owsiankę. Dobra, co nam jest potrzebne? Oczywiście płatki owsiane, jogurt, bo tam jest jogurt. Ja mam jeszcze tutaj słonecznik, bo tam są jakieś ziarenka. Mam jagódki, cynamon. Jeszcze tam jest pokrojony banan, więc oczywiście też mam banana. Na razie prezentuje to się tak i teraz dodam cynamonu bardziej na tą stronę z jogurtem. Tutaj mam garstkę jagódek i teraz je szybko przemyję i dam tutaj. Okej, dobra, testujemy to i no raczej to będzie dobre, bo no kurde, jak to może nie być dobre, jeżeli tutaj są po prostu owocki, płatki owsiane, jogurt i cynamon, no. Testujemy.
Bardzo dobre. Ja już to tutaj trochę tak wymieszałam, więc nie wygląda to aż tak bardzo apetycznie, ale jest na serio dobre. Daję ogólnie 10 na 10. Dzisiaj będziemy odtwarzać już ostatni przepis z Pinteresta, mianowicie taką sałatkę. Ona wygląda na mega prostą i mam nadzieję, że będzie dobrze smakować. W sensie ja lubię takie sałatki, lubię takie lekkie rzeczy, więc mam nadzieję, że się po pierwsze nią najem, a po drugie, że będzie naprawdę mega dobra. Ogólnie zrobię tą sałatkę w trochę innej wersji, ponieważ nie mam małej mozzarelli, mam dużą mozzarellę i nie mam pomidorków koktajlowych, tylko mam duże pomidory. I jeszcze nie pomyślałam, bo ogólnie wczoraj zaniosłam mojej babci szpinak. Nie zauważyłam, że to jest szpinak, byłam pewna, że to jest sałata czy cokolwiek innego. I mam rukolę. Nie mam szpinaku, więc trochę będzie to inna sałatka, ale mogę zobaczyć, bo jeszcze powinna mieć taką sałatę, więc po prostu dam taki miks sałat i po prostu te mniejsze rzeczy, mniejsze dodatki zastąpię dzisiaj tymi większymi dodatkami.